Dalszy ciąg o mocy biernej. Poprzedni odcinek zamieszczam na karcie, a z niego wiemy już, że tam, gdzie prąd płynie jedynie przez nasz odbiornik, tam i z powrotem z i do sieci, nie wykonując przy tym żadnej pracy, mamy do czynienia z mocą bierną. Wiemy też, że moc bierną powodują takie właściwości obciążenia jak indukcyjność i pojemność, a właściwością pożądaną jest wykonująca pracę rezystancja. Po zmianie stanowiska tutaj pomiarowego mamy na nim teraz taki realny, ale nadal jeszcze model obciążenia, za pomocą którego będziemy sobie zmieniać jego parametry. Transformator separujący się nie zmienił, zmieniłem natomiast bocznik i teraz będzie nim ten rezystor. Na płytce stykowej mamy nasze obciążenie. Jest nim nieco inny niż wcześniej rezystor i będziemy do niego dodawać pojemność za pomocą takich małych kondensatorów oraz indukcyjność za pomocą cewki, którą znowu zrobiłem z transformatora, tym razem podłączonego w bezpieczną stronę, więc nie ma ostrzeżenia o wysokim napięciu. Ale jednak uważajcie, żeby się nie pomylić, więc jednak ogólny disclaimer. Pamiętajcie, że prąd zabija i to na wiele sposobów. Może też powodować szkody w zdrowiu, życiu, jak i mieniu. Wysokie napięcie, także to z sieci, przepływające prądy, iskrzenia, łuki elektryczne, wybuchające elementy. To wszystko jest niebezpieczne. Ja doświadczenia pokazane w filmie robiłem na własną odpowiedzialność, z należytą ostrożnością, wyposażony w środki ochrony osobistej. Nie powtarzajcie tego sami, chyba że w towarzystwie osób z wymaganymi uprawnieniami elektrycznymi i właściwą dla tych doświadczeń wiedzą. Tyle formalności. Przejdźmy teraz do rzeczy. Na oscyloskopie widzimy przebiegi napięcia i prądu. Niebieski to prąd, żółty to napięcie. Dla czystej rezystancji wykresy pokrywają się. Zacznijmy więc dodawać pojemności. Widzimy, że wykres prądu przesunął się w lewo. Wróćmy więc do czystej rezystancji i dodajmy indukcyjność.
Tym razem wykres przesunął się w prawo. Tu warto przejść do tytułowej zasady, której uczą także studentów, a może też uczniów w technikum, tego akurat nie wiem. Łatwiej ją zapamiętać, wiadomo dlaczego. Mówi ona o tym, że gdy czytamy litery od lewej, mamy C, czyli pojemność, i potem najpierw I, czyli prąd, a potem U, czyli napięcie. Tak jak na oscylogramie. Czytając litery od prawej mamy L, czyli indukcyjność, i potem U, czyli napięcie oraz I, czyli prąd. Tu też pokrywa się to z oscylogramem. Można tą zasadę stosować jeszcze inaczej, bo jeśli zapamiętamy, że przesunięciu fazowemu ulega tylko prąd, bo napięcie płynie zawsze tak samo, to gdy widzimy to przesunięcie w lewo, to patrzymy w lewo i widzimy C, pojemność. Analogicznie, gdy wykres mamy przesunięty w prawo, patrzymy od prawej i mamy indukcyjność L. Takie przesunięcie w fazie wyraża się miarą kątową. Mamy więc jakiś kąt, powiedzmy phi. Przypominacie sobie pewnie teraz jakiś magiczny kosinus phi. O co z tym chodzi? Pamiętamy, że przesunięcie prądu i napięcia w fazie osiągało maksymalną wartość dziewięćdziesiąt stopni. Kosinus w przedziale od zera do dziewięćdziesięciu stopni przyjmuje wartość odpowiednio między jedynką a zerem. I co nam ten kosinus mówi? Inna nazwa na ten parametr to współczynnik mocy, z angielskiego power factor. Mówi nam on, jaki procent mocy jest mocą czynną, czyli wykonuje jakąś pracę. Reszta to moc bierna. Im współczynnik mocy bliższy jedynce, tym lepiej. Nie pokazuję Wam całego aparatu matematycznego z trójkątem mocy, bo to się przydaje jedynie do obliczeń, a większość z Was nie będzie tego liczyć, tylko zmierzy sobie współczynnik mocy prostym przyrządem dostępnym w każdym markecie budowlanym i będzie wiedzieć, czy jest dobrze, czy źle. Czy można jakoś na ten współczynnik wpływać? Otóż można i nazywa się to albo kompensacją mocy biernej, albo korekcją współczynnika mocy. Pytanie tylko, czy warto. Zanim odpowiem na to pytanie, wyjaśnię, na czym polega kompensacja mocy biernej. W skrócie chodzi o to, żeby z sytuacji takiej albo takiej zrobić taką. Proste? Popatrzmy teraz na taki model. Do sieci podłączony jest jednorodzinny domek albo duży zakład pracy. Nieważne, symbolizuje go to pudełko. W sieci mamy taką sytuację. Prąd jest przesunięty w stosunku do napięcia o jakiś kąt w prawo. Mamy więc moc bierną, za którą odpowiada indukcyjny charakter obciążenia. Odbiorca prądu chce to zmienić. Wzywa więc elektryków, którzy montują u niego skrzynkę elektryczną i podłączają do niej pewne urządzenie.
I co? Coś się zmieniło. Jest wręcz idealnie. To urządzenie to kompensator mocy biernej. W praktyce może on wyglądać na przykład tak. Jak działa? Bardzo prosto. W zależności od kierunku i kąta przesunięcia fazowego prądu względem napięcia, dołącza on odpowiednio indukcyjność lub pojemność, aby skorygować współczynnik mocy tak, aby był możliwie bliski wartości jeden. I teraz wróćmy do tego, czy warto. To zależy. Jeśli jesteśmy dużym odbiorcą energii, którego taryfa przewiduje dodatkową opłatę za energię bierną zliczaną przez dostawcę energii, to zdecydowanie tak. Jeśli jednak ta opłata nie jest od nas pobierana, tak jak w przypadku odbiorców indywidualnych, to zdecydowanie nie. Dlaczego? Żaden zakład energetyczny nie dokłada do biznesu, więc straty wynikające z mocy biernej odbiorców indywidualnych ryczałtowo uwzględnia w taryfie. Nie macie na to żadnego wpływu. Niezależnie od tego, że skorygujecie współczynnik mocy u siebie za licznikiem, to nie obniży to waszych rachunków. Mogą nawet nieznacznie, ale jednak wzrosnąć. Pomijając niemały koszt zakupu i instalacji kompensatora, urządzenie to nie pracuje bez strat własnych, czyli samo część mocy biernej zmienia w czynną, po prostu się grzeje. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się więcej o mocy biernej, ale to nadal nie koniec. Zapraszam więc na kolejny odcinek serii.
Teraz odcinek o siedemnastej do osiemnastej.
Jeśli odcinek się podobał, dajcie łapkę w górę, jak się nie podobał, dajcie łapkę w dół, a wszystkich tak czy inaczej zapraszam do subskrypcji i do włączenia powiadomień, żeby nie przegapić kolejnych odcinków.